Jestem kurdie magistrem psychologii. Jak na kurdie magistra przystało. Uczyłem się, żeby nie musieć jak jakiś polski robak zasuwać. Więc siedzę w chacie stary i kapturze mnicha. Spuszczam się na swoją kapliczkę Freuda. Wycieram badyla kantem. I w tym momencie do pokoju wpada stara. Drąc ryja, że mam wydupcać na zakupy. Jestem robakiem nierobem. Kurde, a ona jest po pośredniaku. No ale dobra, zakładam poncho. Biorę siatkę, bo hurdur, 90 groszy w sklepie. Nie będziesz wydawał. Jak taką ładną w domu masz. Auta nie mam. Do osiedlowego nie mogę iść, bo
Za drogo, kur... Nie będę tej piździe spod czwórki, co jej mąż jest właścicielem, kolejnego auta sponsorować.
I mnie stara do domu nie wpuści z powrotem. I że pizda spod czwórki, jej stary jeżdżą Fiatem. Bogactwo skurczysyny. Bo dwa. No więc zadupiam ten kilometr do marketu. Spocony jak suka po porodzie. Wbijam się do świątyni Januszostwa i grażynizmu. Pod wezwaniem świętego. Kurde robaka w kropki. Słuchawki w uszach, żeby nie słyszeć pisku plebsu. I wymijam bijących się na podłodze ostatniego dorsza z promocji. Motłoch ze zwinnością plemnika. Nagle zza regału wyskakuje jakaś Karyna i próbuje skosić mi czekoladę z koszyka, co to była na promocji, ale już kurde nie ma. Walę jej szybkiego buta w brzuch. Poprawiam sierpowy i uciekam do kasy. Ludzi w kolejce oczywiście nawalone po horyzont, ale dobra. Cierpliwie czekam, zaglądając przez ramię. Czy ta pizda, co mi tą czekoladę chciała skosić, dalej nieprzytomna na glebie leży. Doturlałem się w końcu do tej taśmy i wykładam te bieda produkty, zasłaniając ryj ramieniem, co by mnie jacyś znajomi ze studiów przypadkiem nie zobaczyli, bo mi kurde żyć nie dadzą. Widzę kątem oka, że stado matek stoi i ślini się coraz bardziej z każdą wykładaną rzeczą. Ładuję te kurdie warzywa i inne śmieci z drugiej strony taśmy do reklamówki, co ją z domu przytargałem. I nagle jakiś robak z pianą na pysku stuka mnie w ramię. Patrzę na ten jej obleśny ryj i pakuję dalej. Ale suka nawala, jakby ostatnie 30 lat przy dzwonie Zygmunta harowała. No to wyciągam słuchawkę i się kulturalnie pytam. Czego kurwa chce? A ta pluje mi pianą na moje poncho z wełny alpaki. Już jej miałem gwizdnąć, ale kasjerka nam przerywa i się pyta, czy chce swoje
6 naklejek na świeżaka.
Mówię jej, że nie wiem, co to za gówno. Nie chcę tych naklejek. Ale wtedy ten żeński robak, co mnie przed chwilą opluł, razem z resztą kolejki, pada na kolana i zaczynają mi tę pianę, co mnie wcześniej uwaliła, zlizywać, żebym im te naklejki oddał, bo jednej akurat tyle brakuje. Do buraka kurdie Bartłomieja, a druga z czwartą buraka już mają, ale teraz ciepią na marchewkę Marysię. Biorę te naklejki, czując się jak Alfons. Patrzę na to wylizane do czysta poncho i z bananem na ryju. Wsadzam wszystkie 6 do ryja. Cały sklep zamiera i patrzy się na mój uśmiech, kiedy żuję te naklejki intensywniej niż Linkiewicz. Czarne badyle po koncercie. Z każdym ruchem szczęki stado matek przybiera kolor swoich buraków, które załadowały do koszyków. Tylko po to, żeby dostać jedną jebaną naklejkę więcej, a później wyrzucić do śmietnika, bo i tak żrą tylko cebulę. Wyciągam naklejki z ryja, pocieram energicznie o dupę i rzucam pod swoje mokasyny. W tym momencie Odwala się Afganistan. Ludzie rzucają zakupy i biegną w moją stronę, jakby mieli rakiety w dupach. Jakiś Janusz rzuca kulę na ziemię i zaczyna się czołgać, ale zaraz ktoś mu tę kulę wbija w żebra, żeby jebany nie zdążył. Ogólna kurwica, jaka opętała sklep, zaczyna mnie przerażać, więc odwracam się i próbuję uciekać, ale jedna naklejka przykleja mi się do cholernego mokasyna. Widząc, jak ktoś wyciąga swoją sztuczną szczękę i używając jej jak kastetu, tłuczę matkę, co to jej się udało te naklejki ze świeżakami z ziemi podnieść. W panice próbuję strącić naklejkę drugą stopą. W tym momencie dostaję kurde dorszem z promocji w łeb i padam nieprzytomny na ziemię. Następne co pamiętam, to jak się budzę w szpitalu, a przy mnie siedzi zapłakana matka. Patrzę i widzę, kurwa, że nie mam jednej nogi. Co to mi się do niej ta naklejka przyczepiła? Mówię jej, żeby tak nie ryczała, bo to moja noga, a nie jej. A ona mi wali liścia i mówi, że nie jestem już jej synem, bo przewaliłem 6 naklejek na świeżaki i ona teraz nie zdąży uzbierać na pierdoloną kalarepę Katarzynę i inne stare próchwy z osiedla się będą z niej śmiać. Ojciec siedzi i ją pociesza. Mówi, że widział przed sklepem dwie, co ktoś na nie nasrał, ale je wyciągnie i umyje, a resztę to ukradnie komuś przy kasie. Jakoś uzbierają na tę kurdę kalarepę.